Czy kiedykolwiek myślałaś, że odchudzanie jest proste? Nasza podopieczna Iza też tak myślała i faktycznie schudła 18 kg w 4 miesiące, ale wcześniej próbowała schudnąć przez kilka lat i zawsze z jednym skutkiem – bezskutecznie. Więc żeby pomóc Ci schudnąć szybciej i prościej, powiem Ci o 5 lekcjach, których Iza nauczyła się podczas swojej drogi. Zacznijmy więc od pierwszej lekcji. Zanim zaczęliśmy wspólnie pracować, Iza często próbowała restrykcyjnych diet. Bardzo chciała schudnąć, bo zwyczajnie źle czuła się w swoim ciele, więc chwytała się wszystkiego. Problem tkwił w tym, że próby odchudzania zawsze kończyły się tak samo. Chwilowy efekt, a zaraz potem powrót kilogramów, no i frustracja. Działo się tak, bo te diety ograniczały ulubione produkty Izy, między innymi słodycze. Kiedy Iza zaczęła pracować z nami, wiedzieliśmy jedno: nie możemy pozwolić, żeby znowu to skończyło się tak samo. Tym razem wdrożyliśmy system, który był dla niej do utrzymania na dłużej. Dodaliśmy do jej diety słodkie posiłki i niskokaloryczne słodycze, na przykład batonik Knoppers albo Milky Way. I właśnie dzięki temu nasza podopieczna nie czuła się już jak na sztywnej diecie i w końcu była w stanie utrzymać zdrowy styl życia na więcej niż 2 tygodnie. A teraz pora na lekcję drugą. Kiedy Iza zaczynała odchudzanie, miała poczucie, że nie robi prawdziwych treningów, takich jak ponoć trzeba robić przy odchudzaniu. Widziała też inne osoby chodzące na siłownię i miała wrażenie, że bez tego nie uda się schudnąć. Ale jako mama nie miała czasu na godzinne treningi codziennie. Dla niej codzienność to był ciągły pośpiech, miała dzieci, pracę i jeszcze inne obowiązki. Zamiast się poddać, zaczęła inaczej patrzeć na ruch. Jako ruch liczyła zabawę z dziećmi, zwykłe poruszanie się po domu i dodatkowe spacery. I nagle zauważyła, że to wszystko też daje efekty. Wystarczyło zwiększyć ilość kroków w ciągu dnia. Spalała dodatkowe kalorie, ale bez presji i wyrzutów sumienia. Iza zrozumiała, że ruch nie musi oznaczać siłowni czy ciężkich treningów. Każdy kolejny krok, każdy spacer i każda aktywność w ciągu dnia buduje Twoje wyniki. Przejdźmy zatem do lekcji trzeciej, bo musisz wiedzieć, że na początku swojej zmiany Iza była przekonana, że skoro je zdrowo, to na pewno schudnie. Codziennie sięgała po sałatki, kasze, pełnoziarniste produkty i jadła nawet zdrowe pieczywo. Ale mimo tych starań waga ani drgnęła. I właśnie to frustrowało ją jeszcze bardziej, bo przecież robiła wszystko dobrze. Zastanawiała się, jak to możliwe, że jem zdrowo, a nie chudnę? Może po prostu nie jestem stworzona do odchudzania? Bo dopiero kiedy zaczęła liczyć porcje i przez kilka dni policzyła, ile tak naprawdę zjada kalorii, to przyszło zrozumienie. Okazało się, że zdrowe jedzenie też może mieć sporo kalorii, szczególnie kiedy jemy je w dużych ilościach. Zamiast 2 kromek chleba jadła 4, zamiast garści orzechów prawie pół paczki. Iza zrozumiała, że nie wystarczy jeść zdrowo, żeby schudnąć. Trzeba zwracać uwagę na porcje i kalorie, bo to one robią ogromną różnicę. Lekcja czwarta będzie bardzo ważna, Bo musisz wiedzieć, że Iza wcześniej jadła bardzo nieregularnie. Czasami w biegu łapała coś na śniadanie, innym razem pierwszy posiłek zjadła dopiero po południu, a wieczorem nadrabiała cały dzień. Kończyło się to na tym, że rzucała się na słodycze i podjadała, bez żadnego opamiętania. Myślała o sobie, że nie mam silnej woli, ale problem leżał gdzieś indziej. Wprowadziła prostą zasadę. 3 posiłki dziennie o stałych godzinach. Śniadanie, obiad, kolacja, bez kombinowania i zawsze o podobnych porach. I nagle wszystko się zmieniło. Nie czuła już napadów głodu, a ochota na słodycze zniknęła sama z siebie. Iza zrozumiała, że to nie brak silnej woli był problemem, tylko brak rytmu. Stałe godziny posiłków uregulowały jej apetyt i sprawdziły, że łatwiej było jej się trzymać planu. Ostatnia lekcja była dla Izy najbardziej zaskakująca i dotyczy tego, co realnie dała jej ta zmiana. Kiedyś Iza unikała luster i zdjęć. Nie lubiła patrzeć na swoje odbicie, a każde zdjęcie było dla niej powodem do wstydu. Czuła się jakby niewidoczna, brakowało jej odwagi, żeby być w centrum uwagi. Ale gdy schudła 18 kg, nagle zobaczyła w lustrze zupełnie inną osobę. Silniejszą, lżejszą i jakby szczęśliwszą. Zamiast chować się przed aparatem, zaczęła robić sobie zdjęcia z dumą. I wiesz co? Najlepsze jest to, że to nie była już tylko kwestia wyglądu. Razem z kilogramami zniknęło poczucie bezradności, a pojawiła się energia i pewność siebie. Iza zrozumiała, że odchudzanie to nie jest tylko liczba na wadze. To także nowa odwaga, sprawność i właśnie większa pewność siebie. I właśnie w taki sposób dobrnęliśmy do końca. Znasz 5 lekcji, których Iza nauczyła się, zrzucając 18 kg w 4 miesiące. Ale te lekcje sprawdzą się jeszcze lepiej, jeśli wprowadzisz 6 prostych zasad odchudzania, które sprawdziły się już u ponad 2000 kobiet, z którymi współpracowaliśmy. Klikaj tutaj i od razu przejdź do kolejnego materiału.